Czas naświetlania. W fotografii jest to czas, w jakim naświetlany jest materiał negatywowy bądź pozytywowy w urządzeniach klasycznych lub światłoczuły element, który... To jest zbyt skomplikowane. Długi czas naświetlania lub inaczej, długi czas ekspozycji to po prostu czas otwarcia migawki w aparacie. Im dłużej jest ona otwarta, tym więcej światła trafia na matrycę lub do filmu. Jedna dziesiąta, jedna pięćdziesiąta czy jedna dwieście pięćdziesiąta. Jak widać, czasy mierzone są w ułamkach sekund lub czasem nawet w pełnych sekundach. Warto zauważyć, że czas, przykładowo jednej pięćdziesiątej sekundy, jest dwukrotnie dłuższy niż czas jednej setnej sekundy. Takie sąsiadujące ze sobą czasy są z reguły dwukrotnie większe lub mniejsze od siebie. Takie przedziały czasowe fotografowie starają się nazywać działkami. Jeżeli chcemy zrekompensować utratę światła, trzeba zmienić ustawienia przysłony albo czułości. Więcej na temat korzystania z trójkątu ekspozycji, e, z wartości przysłony możecie dowiedzieć się z poprzedniego filmu od Sebastiana. Link znajdziecie w opisie. Są sytuacje, kiedy trzeba skorzystać z dłuższych czasów naświetlania, takich jak jedna trzydziesta czy jedna sześćdziesiąta sekundy. Warto wiedzieć, jaki minimalny czas może nam zapewnić nieporuszone zdjęcie. Ogólna zasada mówi o tym, że jeżeli chcemy uzyskać ostre zdjęcie, to powinniśmy nastawić czas, który jest odwrotnością długości ogniskowej w naszym aparacie. Brzmi trochę skomplikowanie, prawda? Oto przykład. Wyobraźmy sobie, że mamy ogniskową o długości pięćdziesiąt milimetrów. Ostre zdjęcie uzyskamy wtedy, kiedy zastosujemy do niej czas o długości jednej pięćdziesiątej sekundy. Chyba nie było to takie ciężkie, co? Oczywiście każdy profesjonalny fotograf dobrze wie, na jakim czasie uzyska nieporuszone zdjęcie. Coraz więcej aparatów dysponuje też stabilizacją obrazu. Mimo wszystko warto jednak trzymać się tej starej, e, sprawdzonej zasady. Większość aparatów też daje możliwość nastawienia czasów mierzonych w pełnych sekundach, na przykład do pięciu sekund. Często korzystamy z takich dłuższych czasów, gdy dysponujemy małą ilością światła, na przykład w słabo oświetlonych pomieszczeniach czy, czy w nocy. Jeżeli chcemy uzyskać nieporuszone zdjęcie, to zazwyczaj potrzebny nam będzie statyw. Ale też nie zawsze. Czasem można wykorzystać trudne warunki, nie bardzo sprzyjające, aby w ciekawy sposób postarać się rozmyć jakiś obiekt, obiekty, albo poeksperymentować z różnymi artystycznymi wizjami. Fotografując obiekty w ruchu trzeba zdecydować się, w jaki sposób je pokazać. Teraz chciałbym krótko pokazać Wam, w jaki sposób dobrać odpowiedni czas do naświetlania zdjęcia. Są na to dwie główne metody. Pierwszą metodą, którą chciałbym opisać, jest zamrożenie obiektu. No i żeby skorzystać z tej metody, potrzebne są z reguły nie dość, że bardzo dobre oświetlenie, to jeszcze krótkie czasy. Przykładowo jedna pięćsetna sekundy.
Właśnie na tak krótkim czasie powstało zdjęcie widoczne obok. Koszykarz leciał na kosz z wielką prędkością. Aby postarać się go zamrozić w powietrzu, trzeba było ustawić bardzo, bardzo krótki czas naświetlania. Drugą metodą jest rozmycie obiektu lub tła. Jest to zupełne przeciwieństwo poprzedniej metody. Dobrym przykładem będą fotografie pokazane poniżej. Na pierwszej autor rozmył tło, stosując długi czas naświetlania i nie poruszając aparatem. Główny obiekt stoi w miejscu, dzięki czemu na zdjęciu jest bardziej ostry. Na drugiej zaś fotografii widzimy, jak zastosowano odwrotny efekt. Aby pokazać szybkość i dynamikę zdjęcia, autor ustawił długi czas migawki, trzymając aparat w miejscu. Samochody na drodze są zupełnie rozmyte, dzięki czemu fotograf pokazał ich szybkość oraz kierunek, w którym podążają. Można też w ten sposób uwydatnić główny, ostry obiekt. Dzięki temu będzie on dużo lepiej widoczny na fotografii. Rozmycie to jest bardzo ciekawa metoda, jednak nie należy przesadzać z częstotliwością jej użytkowania. Dobrze jest co jakiś czas urozmaicić serię zdjęć długą ekspozycją, na przykład w konkretnym cyklu. Bardzo często długa ekspozycja wykorzystywana jest przy robieniu zdjęć, które wymagają od uczestnika dynamiki, ponieważ trzymając źródło światła jesteśmy w stanie zostawić na zdjęciu sam efekt świetlny. Jest to tak zwane malowanie światłem. Taką samą techniką wykonaliśmy zdjęcia w zeszłym roku w M R U, czego efektem są aktualnie wyświetlane zdjęcia. Kierując latarkę i podążając w stronę aparatu, byliśmy zbyt krótko widoczni, natomiast jaskrawe punkty aparat zdążył wyłapać i tego efektem są widoczne spirale czy fale świetlne. Gdy chcemy, żeby większość kadru była ostra, ustawiamy wysoką przysłonę oraz długi czas naświetlania po to, żeby zrekompensować braki światła. Tak właśnie prezentował się temat długiego czasu ekspozycji. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania odnośnie tego tematu, śmiało zostawcie po sobie ślad w postaci komentarza, a ja się już właśnie z Wami żegnam. Do kolejnego filmu. Cześć!